Czołem myślącym.
Chwała frontowcom.
12 maj 2025 rok. Ze względu na święto 9 maja, naszą wizytę w Mińsku na Białorusi, w godnej paradzie 9 maja w Dniu Zwycięstwa. Troszeczkę prace polowe się oddaliły, ale cóż, pierwsza służba ojczyźnie, a później służba naszej ziemi, ale po części biorąc pod uwagę, że w ziemi żyjemy, to jak gdyby tej swojej prywatnej rzeczy. Ale zawsze pomnijcie, a szczególnie rolnicy, ojczyźnie służba. Nic się nie stało, troszeczkę więcej masy nam podrosło. Jesteśmy na powierzchni, żeby ta powierzchnia można było dzisiaj skosić, to co jesienią trzeba było myśleć, że są zmiany, są poważne zmiany klimatyczne i nie tam związane z czymś, że krowy więcej pierdzą, tylko po prostu tak jak przed wiekami było, różnego typu cykle, epoki mniej lub bardziej po kilkaset lat trwające, zimne, ciepłe. Dzisiaj jesteśmy w tym cyklu akurat. I z czym mamy do czynienia? Uważam, że z bardzo daleko idącą zmianą, mówi do Was technik leśnik, w związku z tym z punktu widzenia szczególnie moi magistrowie, doktorzy rolnictwa, chciałbym od Was coś mądrego usłyszeć. W związku z tym poważnych zmian agrokulturowych, a szczególnie agronomii. I to nie jest, że sam rolnik wymyśli i tak dalej. Polityka rolna. Państwo naprawdę powinno się wziąć do roboty. Lata już wstecz. Mój materiał jeszcze raz polecam. I to, co mówiłem rok, dwa, trzy i kilka miesięcy temu. Idzie susza, którą popamiętacie. Ale nie chodzi o rolników, o Polaków, obywateli, konsumentów. Posądny dzień. Tym bardziej, że jest akumulacja w tamtym materiale. Wszystko jest zebrane. Ile jest popełnionych błędów przez społeczeństwo, ile jest popełnionych błędów w ramach polityki rolnej, ale także przez rolników. Weź tego orła. Tutaj, tutaj, wysoko, wysoko. Tak, polski orzeł biedny lata nad tą nieszczęśliwą ziemią. Dobrze, chodźmy, chodźmy, chodźmy. Dawaj, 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 dawaj już. I teraz, kochani, to co jest kardynalne w tym momencie, jeśli nie zrozumiemy, jeśli poważnie, jako politycy, bo jestem politykiem, nie zaczniemy tego Wprowadzać w decyzjach, w polityce rolnej, faktycznie w rządzeniu. A macie takich matołów i tumanów, my jako Polacy, w polityce rolnej, na jakich zasługujemy, a szczególnie rolnicy. Pamiętacie, jak wy prostytucja polska rolnicza wam mówiłem przy tych protestach. Co wyście robili, sił, energii, do czego żeście doprowadzili, jakich matołów kolejnych żeście, żeby mieszali w życiu publicznym rolniczym, żeście sobie wytiktokowali i tak dalej. Wiecie finał czego Polacy dzisiaj jest? W tych wyborach prezydenckich. Macie swoich wygodnych reprezentantów, ale wszyscy za to niesamowicie zapłacą. Kochani, co to wszystko oznacza? To oznacza, że susza potężna, wzmocniona przymrozkami, oznacza bardzo wysoki wzrost cen żywności. To jest jasne. Nie tylko w Polsce, bo jak przejechałem potężne połacie upraw na Białorusi, już parę lat to obserwuję, plamy żółto, niesamowicie i tak dalej, mimo bardzo dużej ilości nawozów potasowych, nikt nie powie, które walczą z suszą i tak dalej, nikt nie powie, że tam tego nie było. Po prostu mamy potężne dramaty i to nie będzie dotyczyło w układzie tylko naszego państwa. W związku z tym wszyscy Polacy za to zapłacą. Wzrostem cen żywności, brakiem paszy, kolejnym poniżej poziomów krytycznych. Jeżeli państwo polskie, trzody już nie ma, wy się w kosmos wybieracie technologię, fabryki, wy świń Polaki nie potraficie hodować. Ludzie kochani, to wy się naprawdę zastanówcie. Z polskiej świni bezpieczeństwo żywnościowe, czyli polski prosiak jest zabezpieczone w 20-30%. Puknąć się w te puste makówki wasze, no nie? I tak nic by nie zadudniło. W związku z tym będzie ograniczenie też hodowli bydła. No jeżeli macie poniżej 1 900 000 sztuk krów stada podstawowego, a przypominam, w tej złej komunie i w okresie II <laughs> Rzeczpospolitej mieliśmy w granicach krów stado podstawowe 5 milionów, 6 milionów sztuk, to ludzie, wy się nad sobą zastanówcie, co się dzieje. A tam, bo cielaczków nie ma, a to myszy wam niech rodzą. Też mówiliśmy. No jak, to skąd te cielaczki mają być, skoro krówek nie ma? I wołowinka, którą Polska mogłaby, ma potężne możliwości, warunki, markę, zresztą marki swojej nie ma, nieważne. Doprowadziła ta rolnicza prostytucja polityczna do tego. To wy jesteście i wasi przedstawiciele to wiecie, nie chcę nad tym strzępić sobie języka.
Należy jeszcze dołożyć jedną bardzo ważną rzecz w tym zakresie. Kochani, <clears throat> wojna to nie jest tylko czołgi pykają sobie, a lufy grzeją się. Nie, kochani, wojna to jest szczególnie ta wojna gospodarcza, ekonomiczna, wojna celna, którą rozpoczęły między sobą główni producenci żywności i odbiorcy, czyli w tym wypadku Stany Zjednoczone, odbiorcy żywności, Chiny. Zresztą jeżeli weźmiemy Chiny i Indie, to prawie 3 miliardy ludzi, prawie 40%, niemalże połowa ze względu na zasobność kieszeni, można tak powiedzieć, połowa potrzebnej żywności na świecie. Jeżeli Stany Zjednoczone, podskakując do Chin, zostały wyeliminowane z tego rynku żywnościowego. Chińczycy się odkazali od wszystkiego, wieprzowiny i tak dalej, i tak dalej, soi. Nie biorą, nie biorą, nie będą brać tego z Chin. Stać ich na to. Między innymi Brazylia wchodzi na to miejsce. Wyobraźcie sobie trzodę, gdy Chińczycy zatrzymali transporty amerykańskiej, już będące statki na morzu amerykańskiej wieprzowiny, to wzięli po koleżeńsku, od Hiszpanów. Tu nie ma pamiłuj na tym. Ale co jest istotne, chciałbym przekazać. Tego typu nierozważne wojenki prowadzą do przerwania łańcuchów dostaw żywności. Nierozważne wojenki prowadzą do wykształcenia się mechanizmów spekulacji, ponieważ można na tym niesamowicie, jak zdezorganizowany rynek, niesamowicie zarobić. Co to oznacza? To oznacza, że żywności jest i będzie dla tych 8 miliardów, ale dostępu, nawet gdybyśmy czasami chcieli, bo ten sobie przytrzyma, ten przyspekuluje, tak zwanie już w uproszczeniu niesamowitym mówię, bo nie ma takiej potrzeby, żebyśmy tutaj dodatkowe wykłady, bo dla was można godzinami, dniami, miesiącami tołkować główki i tak nic z tego nie wyjdzie. Trzeba dzisiaj już zrozumieć to rozeznanie. Zresztą jako polityk mam wam określić, ramy pokazać, gdzie się znajdujecie. W związku z tym, jeżeli nałożymy na suszę, na te problemy, które są nie tylko w Europie, ale i w całym świecie, tego typu wojny celne i problemy spekulacyjne, to oczywiście prowadzimy do wzrostów cen żywności i kryzysów takich dosyć poważnych. A kryzys żywności powoduje kolejne wyładowania, konflikty i nikt tego nie wie, czy to w Afryce, czy to gdzieś na Bliskim Wschodzie się pojawi. Jeszcze technicznie tak, pokażmy, o co chodzi. To jest, kochani, na jesieni żyto polskie, te nasze prawdziwe, jeszcze przypominam, że to żyto jest niewymieniane przez <clears throat> 78 chyba rok, no to policzcie sobie ile. Ono rośnie prawie 2 metry, no i duża masa, no i oczywiście tutaj jest wsiane na jesieni mieszanka, ta akurat nam się udało wtedy 150 kilo przywieźć tutaj za naszej wschodniej granicy, ale skład podobny w Polsce, kochani, znajdziecie. Zobaczcie, po tym to jest skoszone, zebrane, jest bilans paszowy, pasz objętościowych i tutaj będzie zasiana kukurydza, tak przy okazji.
Bo koledzy, zobaczcie, jak siali, to mówią tak. Kukurydzę Krzysiek z Chile, Argentyny czy Brazylii, nie pamiętam. Oczywiście z Ukrainy. No rzeczą naturalną, że tam jest francuska kukurydza. No ale do tych, wiecie, niby unijnych powinienem mieć zaufanie, ale nie wiem, czy mogę mieć do ukraińskiej z Chile, czy tej argentyńskiej, ze względu na tak zwane, bo to z GMO to już wszystko teoria. W tym państwie zdegradowanym, gdzie nie ma prawie nadzoru, nikt nie panuje. W związku z tym chyba wystarczająco opisałem, z czym mamy dzisiaj do czynienia. I teraz, kochani, za politykę rolną odpowie cały naród. Jeżeli sądzicie Państwo, że jesteście inżynierami, urzędnikami, budowlańcami, że wy macie na to lekko wywalone, to się głęboko mylicie.
Tak jest.
To jest wasz problem.
Tak.
To jest wasz problem, bo dzisiaj to na szczęście macie jeszcze tak zwanie co żryć i się trujecie, to inna rzecz. Bo to wy nie dopilnowaliście. Bo tego syfu, co jest w polskich sklepach, nie powinniście w ogóle jeść. Szkoda mi was, bo tylko żrecie i się tym trujecie, ale to inna rzecz. Natomiast nawet i tego zabraknie, chociaż powtarzam, czasami może <laughs> lepiej, żeby czegoś tego zabrakło, bo dłużej pożyjecie. Natomiast jest to sprawa, która nas wszystkich będzie dotyczyła. Was też dotyczyć. I zapomnijcie sobie o takich, bo my nie mamy tych nowych doświadczeń cywilizacyjnych. Kilkadziesiąt lat temu, czy jakieś wojny, kryzysy, żeście myśleli, to było bardzo prosto. Wówczas społeczeństwa tak zwanego miejskiego było w granicach 60, 50%, 40%. A resztę to było to rolnicze i nie były to pany na wsi, bo teraz jak do pana każdego zajdziesz, on leci do Biedronki, oni nic nie robią. Na wsi nic nie produkują, oni zielonego pojęcia już by nie mieli sami co zrobić, kury nie potrafią zabić. Nie wiem, bo humaniści się chyba zrobili, to nie ma, to nie jest istotne. Zawsze to tak się kończy, jak to wszystko spanieje. No i kochani, i dzisiaj, gdy na wsi producentów jest kilka procent, tych, którzy coś tam wyprodukują żywności, jeszcze potrafią to zrobić, przetworzyć, a 90, 90 kilka procent jest spoza tego, to spoza środowisk wiejskich wytwórców, to sami rozumiecie, że w momentach krytycznych problem jest taki, którego jeszcze nie przerobiliśmy. I rolnicy dzisiaj dostają w tyłeczek, no, ekonomicznie i tak dalej, ale w moim <laughs> zdaniem będą bardzo mocno oberwią też i słusznie, bo to prostytucja polityczna, rolnicza też, to nie jest tak, że ktoś miał tutaj zrobić wam górnicy, nie wiadomo co, czy lekarze. Nie. To właśnie środowiska rolnicze, chytre, cwane i głupkowate, doprowadziły do takiej polityki rolnej. Chyba wiem, o czym mówię, czas się ogarnąć. Towarzystwo i cwaniaczki różnego typu doprowadziło do tego stanu rzeczy. W związku z tym nie dziwcie się, że tak zwani miastowi, w pierwszej kolejności to wam.
Na tym tak zwanym wsiokom skórę przetrzepią. I słusznie. Bo jak nie będzie żarcia, nikt nie będzie się tam bardzo mocno rozczulał nad humanizmem i bardzo przestrzegał 10 przykazań. To zapomnijcie o tym. Mimo że naród teoretycznie jak gdyby wierzący. Więc problem, powtarzam, jest w tym wypadku znacznie szerszy. No i cóż, czas, powtarzam, zacząć Polacy. Skończcie swoje te zabawy, wasze cwaniactwo, szczególnie w zakresie politycznym. Wycwaniakowaliście, macie właśnie, mówiłem, że kampania wyborcza prezydencka, która będzie się kończyć, będzie pod znakiem właśnie suszy, tego typu problemów. Nie macie już dzisiaj żadnego wyboru. Poniesiecie konsekwencje niemyślenia znacznie wcześniej, bo żeby cokolwiek też w polityce skonstruować, to trzeba wcześniej wypracować. Żeby dzisiaj był zbiór tego, to trzeba było jesienią to zasiać. Chyba proste. Dobra, to chyba wystarczające, ale zanim, słuchajcie, ja jako dobry polski szlachcic, bo szlachcic to zawsze rolnik musi być, wziąłem tu sobie taki, wiecie, paseczek, no nie? Ale mi cenzura zabroniła, ale więc publicznie teraz to oceniła.
Zabroniła, tylko oceniła po prostu.
Ale więc tak, w związku z tym, że materiał montujesz, na koniec to ja założę i chociaż wstawkę taką chwilową zrobimy. Tym bardziej, że przed chwilą, jak żeśmy szli, to spojrzałem na zdjęcie swego stryja Antoniego, podoficera carskiego. Wiecie, u mnie to lata chyba od dzieciństwa to zdjęcie pamiętam, ale dzisiaj pierwszy raz zobaczyłem, że u niego pasek był na tej takiej podobnej zielonej wojskowej koszuli. Czołem!
Dokładnie tak.
Jak widać, jakąś tą naszą wewnętrzną cenzurę jakoś żeśmy przemogli. Także sami widzicie, że wszystko trzeba przełamywać. I teraz, kochani, albo w myśleniu politycznym przełamiecie się, zaczniecie być odpowiedzialni i godni tej ziemi, albo ta ziemia stanie się dla was polem zagłady, polem, które was pochłonie. Czołem.